Oni walczą o interesy narodu żydowskiego, które w tym wypadku wchodzą w konflikt z interesami narodu polskiego, do którego ja należę. I w takiej sytuacji konfliktowej cała ta rzecz się rozgrywa i walka, która się tu toczy, nie jest walką czystą. Ale i o to nie mam pretensji, że to nie jest walka czysta, bo polityka jest grą nieczystą. I zawsze taką była i zawsze taką będzie. Przykro to powiedzieć, ale tak jest. Tak toczy się świat. Więc oni nas atakują w sposób nieczysty. Ta książka Grossa jest klasycznym przykładem takiego nieczystego ataku na nas. Ale oto ja do nich nie mam pretensji. Jak nie mam pretensji do żadnego narodu, że walczy o swoje narodowe interesy. Ja mam pretensje do Polaków, którzy w tym konflikcie po to, żeby się tym z Brooklynu przypodobać, stają po drugiej stronie. Tego im nie mogę darować. Do Żydów nic nie mamy. Mamy coś do ich polskich, rodzimych popleczników. Bo pamiętajmy, proszę Państwa, i myślę, że pan profesor Nowak mnie tu poprze w tym, co powiem, że sprzedawczyków w Polsce nigdy nie brakowało.